Ojcze Niebieski, Panie, dziękuję Ci, Boże, za brata Arka, Panie. Proszę Cię, Boże Ojcze, abyś go błogosławił, tak jak on teraz przyznając się do Twojego słowa, Panie, w tym chrzcie w imię Pana Jezusa Chrystusa, wyznając wiarę w Ciebie, Panie Boże, i Ty odpuszczając mu grzechy, Panie, nad tym świętym imieniem Jezusa Chrystusa, Boże, ja Cię proszę, Panie, zgodnie ze słowem, żebyś Ty go napełnił Twoim Duchem Świętym, Boże Ojcze, abyś go napełnił, usunął wszelką, wszelkie zniewolenia, usunął wszystko, co do tej pory do niego dotarło, Panie. Ja Cię proszę, Boże Ojcze, abyś Ty się go dotknął, Ojcze Niebieski, w imię Jezusa Chrystusa, napełnij go Twoim Duchem Świętym, prowadź go, aby w jego życiu, żeby w jego życiu pojawiły się owoce Ducha Świętego, tej miłości, radości, pokoju, cierpliwości i wiary, Panie. Aby jego duch pragnął Słowa Bożego, aby jego duch pragnął się modlić i czytać Słowo Boże. I proszę o tego Pocieszyciela, który go poprowadzi w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.
Amen. Ojcze Niebieski, Panie, w imię Jezusa Chrystusa proszę Ciebie za naszym bratem Piotrem, Panie, abyś Ty go napełnił Twoim Duchem Świętym, abyś Ty mu dał tego nauczyciela, pocieszyciela, który będzie go prowadził w jego życiu, w drodze, w pracy, tam gdziekolwiek jest i w jego rodzinie, Panie. Proszę Cię, wykorzystaj ten dar, który mu dałeś, Panie, tej, tej, ten dar muzyki, Panie, aby on chwalił Ciebie, Panie, poprzez ten dar, Panie. Proszę Cię, Boże Ojcze, aby również w jego życiu pojawiły się owoce Ducha Świętego, tej miłości, radości, pokoju, cierpliwości, wstrzemięźliwości i wiary, Panie Boże. Używaj go, Boże Ojcze, tak jak on teraz przyznaje się do, do Twojego słowa, Panie, tak samo Ty przyznaj się do, do Niego, Panie Jezu. Proszę Cię o to wszystko w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.
Amen. Zapyśnij. On jest? To jest nie. To i tak wiesz, jak nagrywa.
Panie Boże Ojcze Niebieski, proszę Cię w imię Jezusa Chrystusa, abyś napełnił Krystiana Twoim Duchem Świętym, Boże Ojcze, abyś go prowadził na jego drogę, abyś go chronił, Panie Boże, abyś go chronił w pracy, abyś go błogosławił, Panie, abyś błogosławił go na jego drogach, cokolwiek on uczyni, żeby to wszystko było dla Twojej chwały.
To później przerywa, że filmiki. No dobra. To Boga.
Proszę Cię, Boże Ojcze, abyś uwolnił go, Panie, od wszelkich zniewoleń, Panie. Uwolnij go, Boże Ojcze, od wszelkiego zła i napełnij go Twoim Duchem Świętym, zgodnie z Twoim słowem, z Dziejami Apostolskimi dwa trzydzieści osiem, Boże Ojcze. Potwierdź tą wiarę, Panie, którą on tutaj wyznał, że wierzy w Jezusa Chrystusa, a teraz zanurza się w Twoim świętym imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.